Cześć, witajcie, z tej strony Vuppo. Jest to dość inny i nietypowy materiał, ale na wstępie chciałbym przeprosić za mój głos, gdyż no złapała mnie choroba. No ale to nie przeszkodzi mi w <laughs> nagraniu dla was materiału. I tak, chciałbym ogłosić konkurs to może za dużo powiedziane, losowanie, takie świąteczne losowanie, bo dorwałem kilka gierek i chciałbym wam je jakoś przekazać. No a pomyślałem, że idą święta, więc nie będziecie pewnie mieli czasu, aby jakieś tam dla mnie pomniki budować, czy wykonywać jakieś prace graficzne, czy innego tego typu bajery. Także po prostu wystarczy, żeby wygrać, napisać komentarz pod tym filmikiem. Nie musi to być jakiś konkretny komentarz, biorę udział czy coś, może być to dowolny komentarz, preferowałbym komentarze świąteczne. Gdyż jest taka stronka, w której jak wpiszę sobie nick, link do filmiku, to wylosuje mi jeden komentarz z tego filmiku, znaczy jednej osoby. Także duble się nie liczą, możecie spamować komentarzami, <laughs> nic wam to nie da, ale jak tam sobie chcecie. No i tak, mam 5 takich jakby zestawów gier, które chciałbym wam przekazać. Także mamy 5 zwycięskich osób. Może najpierw powiem, jak będę losował. Także konkurs trwa do 22 grudnia, jest to sobota i do godzin wieczornych, jakoś 22, 23. Wtedy wyłączę komentarze i będzie tak jakby zgłaszanie się zakończone. Także time night. I co, jak będę losował, nie powiedziałem. Wejdę sobie na tą stronkę i to będzie odbywało się na live, także nie zarzucicie mi, że coś tam oszukuję czy coś. I właśnie wtedy podam tych zwycięzców. Także teraz przejdźmy do nagród. Pierwsza osoba, która zostanie wylosowana, otrzyma grę Warhammer 40 000 Dawn of War, grę Smite oraz zestaw gier z Humble Bundle 4 bodajże. Jest to Super Meat Boy, Jamestown, Shank, Bit.Trip Runner oraz NightSky. Druga osoba, która zostanie wylosowana, otrzyma grę Titan Quest, grę Smite oraz właśnie ten zestaw Super Meat Boy, Jamestown, Shank, Bit.Trip Runner oraz NightSky. Okej, trzecia osoba, która zostanie wylosowana, otrzyma grę Saints Row The Third oraz zestaw gier Super Meat Boy, Jamestown, Shank, Bit.Trip Runner, NightSky. Także mamy już trzy osoby. Wow, teraz pora na czwartą osobę. Dostanie ona troszkę większy zestaw gier, jest to Darksiders, Red Faction Armageddon. Do tej gry jest również dodatek Path to War. Następną grą jest Metro 2033, Company of Heroes oraz dwa dodatki do niego, Opposing Fronts oraz Tales of Valor. No i jeszcze grę Smite.
Także teraz piąta osoba otrzyma grę Dota 2, Smite oraz zestaw Super Meat Boy, Jamestown, Shank, Bit.Trip Runner, NightSky. Wszystkie gry będziecie mieli kody do nich, wam podeślę, oprócz gierki Dota 2, bo muszę ją wysłać jako gift na Steamie. I wszystkie gry są aktywowane przez Steama. Także po prostu sobie wchodzicie, aktywujecie produkt, wpisujecie klucz i będziecie mogli sobie pobrać gry i grać. Jeżeli ktoś będzie miał jakieś problemy po wygraniu, to proszę się do mnie zgłosić, ja wam chętnie pomogę to jakby tak <laughs> zainstalować, wgrać czy coś. No i chyba to by było na tyle, więc to jest takie świąteczne <laughs> losowanie. Mam nadzieję, że wam się spodoba moja inicjatywa, bo będziecie mogli, zwycięzcy będą mogli sobie pograć na święta w jakieś inne gry, jeżeli ich nie mają, a jeżeli mają, to trudno, będziecie mogli zrobić, co chcecie z tymi grami. Także jeszcze jedna prośba ode mnie, zostawcie łapkę w górę, co by więcej osób się dowiedziało i więcej osób mogło, znaczy więcej moich widzów mogłoby sobie wziąć w tym udział. A propos widzów, to prosiłbym, aby zgłaszały się osoby do konkursu, które są moimi widzami, bo nie chciałbym, żeby jakaś osoba z zewnątrz po prostu sobie przyszła i zgarnęła grę, bo wiadomo, kręcę filmiki dla widzów, więc i chciałbym gry rozdać dla moich widzów, także jeżeli chcesz brać udział w konkursie, musisz być moim widzem. I to chyba byłoby na tyle, więc kończymy. Dzięki za oglądanie, na razie.